Widzę cię, córko światła, w chwilach głębokiej ciszy, kiedy łzy, które wylewasz, zdają się ginąć w bezkresie nocy. Wiem, jak ciężki jest ból, który nosisz w sercu, ten, który próbujesz ukryć, wierząc, że jesteś sama. Ale wiedz, że w tej właśnie chwili całe niebo cię obserwuje. Nie ma samotności potężniejszej od tej, którą przeżywasz, a jednocześnie żadna nie jest bardziej chwilowa. To, co czujesz, jest prawdziwe, ale także jest przygotowaniem do czegoś większego, co nadchodzi, czego jeszcze nie rozumiesz, ale co już zaczyna się odsłaniać. To w twojej wrażliwości odnajdujesz siłę, choć jeszcze tego nie rozumiesz, dlaczego dni wydają się dłuższe, a chwile cięższe. Łzy, które spływają, kiedy świat toczy się dalej, nie są oznaką słabości, ale wielkości. Są jak rosa, która karmi kwiaty, nawet gdy nikt jej nie widzi. Każda twoja łza to nasiona odrodzenia, transformacja, która jest w toku, choć jeszcze jej nie widać, ale która ma wybuchnąć z pełną mocą. Jestem tutaj, by powiedzieć ci, że momenty samotności, które przeżywasz, choć bolesne, są wezwaniem do twojej własnej rewolucji. Wewnątrz ciebie jest uśpiona moc, coś, co czeka na odpowiedni moment, by się obudzić. Płacz, który próbujesz ukryć, nie jest oznaką porażki, lecz duszy, która jest kształtowana do czegoś wielkiego. Twój proces uzdrowienia już się zaczął, choć droga wydaje się mglista. Nie bądź w błędzie, droga córko, nie jesteś zagubiona. Samotność, którą teraz przeżywasz, to żyzny grunt, na którym twój duch wzrośnie. Smutek, który czujesz, jest jak rzeźba wyrzeźbiona przez boskie ręce, które czasem wydają się bolesne, ale zawsze mają na celu transformację. Nie ma bólu, który by trwał wiecznie, a to, co dziś wydaje się przepaścią bez końca, jutro okaże się mostem do czegoś wielkiego. Widzę twoje serce, pełne pragnień, niepokojów i marzeń, o których boisz się mówić. Ale wiedz, że Pan Niebo zna twoje najgłębsze tęsknoty i przygotowuje dla ciebie coś niezwykłego. Twoje lęki to tylko cienie, które znikną, gdy przyjdzie światło zrozumienia. Moment objawienia zbliża się, a ty zostaniesz zaskoczona jasnością wszystkiego, co wcześniej wydawało się mętne. Powoli wiatr zaczyna się zmieniać. To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, zacznie się układać. Łzy, które dziś są oznaką bólu, jutro staną się symbolem wyzwolenia. Oczyszczasz się, jak złoto przechodzące przez ogień, by osiągnąć swoją najczystszą formę. Każda chwila smutku kształtuje cię na silniejszą kobietę, mądrzejszą i bardziej połączoną z twoją boską istotą. Jesteś więcej, niż myślisz, więcej, niż okoliczności próbują ci powiedzieć. Wewnątrz ciebie płonie ogień, który nie może zostać zgaszony, choć wiatry życia próbują.
To ten ogień, który utrzyma cię przy życiu, który poprowadzi cię, gdy ścieżki staną się niepewne. Światło, którego szukasz, jest w tobie. Nigdy nie zgasło, musi tylko zostać przypomniane. Noce samotne, godziny, w których czujesz się słaba, to momenty introspekcji, które prowadzą cię do nowego zrozumienia. Jesteś w procesie nowego początku, a każda łza, którą wylewasz, uwalnia to, co już ci nie służy. Twój duch wyzwala się z dawnych więzów, a z tym uwolnieniem kobieta, którą miałaś stać się, objawia się powoli, bez pośpiechu, ale z całą mocą, którą nosisz w sobie. Wiem, że strach, że nie jesteś wystarczająca, cię dręczy, ale pozwól, że powiem ci, z pełną pewnością nieba, że jesteś więcej niż wystarczająca. Jesteś dziełem boskim, stworzona z miłości i doskonałości. To, co dziś wydaje się słabością, w rzeczywistości jest wielką siłą, która objawi się w odpowiednim czasie. Twoja wrażliwość to dowód na wielkość, która nadejdzie. Świat wokół ciebie może być burzą niepewności, ale zapraszam cię, byś spojrzała w głąb siebie. Masz klucz do własnej przemiany. Moc, by wstać, jest w tobie, to tylko kwestia pozwolenia, by się ujawniła. Nie bój się tego, co nadchodzi, bo to, co przyjdzie, to objawienie pełnej, uzdrowionej i zwycięskiej kobiety, którą miałaś się stać. Każda łza, którą wylewasz, ma większy cel. Są przygotowaniem do tego, co nadchodzi, do nowego cyklu, który wkrótce się rozpocznie. Jesteś tuż przed doświadczaniem czegoś, czego nigdy sobie nie wyobrażałaś, ale musisz zaufać procesowi. Ból, który czujesz teraz, przekształci się w siłę, mądrość, a przede wszystkim w światło. Wiem, że samotność czasem ciąży, ale mogę ci zapewnić, że nie jest wieczna. Jest tu tylko po to, by nauczyć cię chodzenia ze sobą, poznawania samej siebie. Miłość, którą szukasz na zewnątrz, już mieszka w tobie. Gdy nauczysz się prawdziwie kochać siebie, pokój przyjdzie. Pustka zostanie wypełniona twoją własną obecnością, twoją własną prawdą. Bóg cię nie opuścił. On jest z tobą w każdym kroku, nawet gdy nie potrafisz go dostrzec. On słyszy twoje westchnienia, czuje twój ból, a w jego czasie przyniesie ci pocieszenie, którego szukasz. Nie rezygnuj, bo to, co nadchodzi, to nagroda za twoją wytrwałość. Piękno twojej duszy jest tuż przed ujawnieniem światu. W chwilach ciszy, kiedy czujesz się słaba i zagubiona, to tam tkwi prawdziwe przygotowanie. Wiedz, że jesteś kształtowana na coś większego, niż sobie wyobrażasz. Twoja historia jeszcze się nie zakończyła. Jesteś dopiero na początku wspaniałej podróży, a wszystko, co przeżyłaś do tej pory, jest częścią tego, co uczyni cię kobietą niezwyciężoną.
Widzę w tobie niezłomną siłę. Nawet gdy twoje oczy się zamykają, wiem, że wewnątrz ciebie walka nadal trwa. Każda noc, która wydaje się nie mieć końca, przybliża cię do światła, które na ciebie czeka. Nie zapomnij, najjaśniejsze gwiazdy rodzą się z ciemności. Twój blask, kochana, wkrótce oświetli świat. Płacz, który ukrywasz, ból, który nosisz, to wszystko minie. Świt przyniesie nowe możliwości, a ty wkrótce zobaczysz, że każda łza była nasionem zasadzonym w żyznej glebie twojego przeznaczenia. Uzdrawianie dzieje się teraz, a kobieta, którą wkrótce będziesz, będzie kobietą odnowioną, silną i pełną światła. Pamiętaj zawsze, ukochana córko, że twoja historia się nie skończyła. To, co dziś wydaje się końcem, to tylko początek wielkiej podróży. Nie jesteś sama, nigdy nie byłaś i nigdy nie będziesz. Zawsze będę tutaj, przy twoim boku, czekając na moment, kiedy w końcu zobaczysz siebie jako niezwykłą kobietę, którą zawsze byłaś. Widzę cię teraz, walczącą z wewnętrzną burzą, i nawet gdy wszystko wokół ciebie wydaje się rozpadać, wciąż stoisz. Czasami twoja siła jest tak cicha, tak dyskretna, że sama nie potrafisz dostrzec, co naprawdę nosisz w sobie. Bitwy, które stoczyłaś do tej pory, są czymś więcej niż zwykłymi próbami losu, to ślady duszy, która została powołana do tego, by być niezwykłą, która została stworzona, by świecić w ciemności. Jesteś na drodze, gdzie choć kroki wydają się ciężkie, każdy ruch zbliża cię do celu, do przeznaczenia, do celu, do którego zostałeś wybrany. Gdybym teraz mógł zajrzeć do twojego serca, zobaczyłbym coś, co wibruje z intensywnością, coś, co jeszcze nie ujawniło się w pełni. Ten blask, ten ogień, czeka tylko na odpowiedni moment, by zapłonąć pełną mocą. Może jeszcze masz wątpliwości, może nie rozumiesz wielkości tego, co nadchodzi, ale zapewniam cię, coś wielkiego właśnie nadchodzi i jest bliżej, niż myślisz. Wszechświat przygotowuje cię, a ty jesteś kształtowana do czegoś, czego twoje oczy jeszcze nie potrafią dostrzec. Blizny, które nosisz, nie są oznaką słabości, ale pokonania. Każda z nich opowiada historię cichego zwycięstwa, bitwy, którą stoczyłaś, nawet gdy nikt o tym nie wiedział. A te blizny, które wcześniej mogły wydawać się ciężarem, teraz zamienią się w twoją największą siłę. Są dowodem, że jesteś silniejsza, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałaś. Nie jesteś stworzona do rezygnacji, a cały ten ból, nawet w najtrudniejszych chwilach, przygotowuje cię na to, co nadchodzi.
Zaczynasz już dostrzegać, choć może w subtelny sposób, że rzeczy wokół ciebie zaczynają się zmieniać. Jak nurt, który nie może zostać powstrzymany, los zaczyna się układać, kawałki zaczynają pasować. To, co wydawało się niepowodzeniem, teraz ukazuje się jako perfekcyjna choreografia, która zaprowadzi cię do właściwego miejsca. Niebo patrzy na ciebie z pełnym zrozumieniem i cierpliwością. Masz w sobie o wiele więcej mocy, niż potrafisz dostrzec. Z każdym krokiem jesteś coraz bliżej zrozumienia wielkości tego, co oznacza być sobą. Widzę blask gwiazdy, która nadal jest ukryta w tobie. To nie jest zwykły blask, ale światło, które oświetla wszystko wokół ciebie. Czeka tylko na moment, by rozbłysnąć w pełnej okazałości, by świecić bez strachu. Nie martw się o czas, bo odpowiedni moment już się zbliża. To, co teraz wydaje się niepewne, wkrótce okaże się punktem zwrotnym w twoim życiu. To, co wydaje się trudne, stanie się tylko początkiem twojej prawdziwej podróży. Jesteś na skraju wielkiej transformacji. Wątpliwości, które pojawiają się w twojej głowie, niepewności, które cię dręczą, są tylko odzwierciedleniem wielkiej zmiany, która nadchodzi. Jesteś w trakcie przygotowań do czegoś wielkiego, czegoś, co przekroczy wszystko, co dotychczas wyobrażałaś sobie. Wiem, że czasami wydaje ci się, że odpowiedzi wciąż są poza zasięgiem, ale chcę ci powiedzieć, klucz do wszystkich twoich pytań jest już w tobie. Sekret, którego szukasz, nie znajduje się w jakimś odległym miejscu, ale już mieszka w twojej duszy. To nie przypadek, że życie poprowadziło cię aż do tego punktu. Każdy wybór, każda próba, każda łza, która spłynęła, ma wyższy cel. Zostałaś wybrana do tej podróży, a nie ma przypadków. Lekcje, które przeszłaś do tej pory, nie są tylko po to, by cię nauczyć, ale po to, by przygotować cię do nowego cyklu, cyklu, w którym będziesz bohaterką swojej własnej historii. Przyszłość, która wydaje się niejasna, wkrótce rozjaśni się bardziej, niż kiedykolwiek mogłaś przypuszczać. Często wątpisz w siebie, prawda? Zadajesz sobie pytanie, czy jesteś wystarczająco dobra, czy zasługujesz na coś lepszego, czy przyszłość ma cokolwiek dobrego do zaoferowania. Chcę ci powiedzieć, z pełną pewnością, jesteś więcej niż wystarczająca. W tobie kryje się siła, mądrość, która, gdy się ujawni, może przenosić góry. To, czego jeszcze nie dostrzegasz, to fakt, że gdy wątpisz w siebie, ignorujesz ogromną moc, którą nosisz w swojej duszy. Nie lekceważ wpływu, jaki możesz wywrzeć na świat. Wiem, że droga, którą podążasz, nie jest łatwa. Często masz wrażenie, że jesteś zagubiona. Zadajesz sobie pytanie, czy kiedykolwiek znajdziesz właściwą drogę. Ale przypomnij sobie coś ważnego. Droga nigdy nie jest prostą linią.
Prawdziwe piękno leży w zakrętach i zjazdach, bo to właśnie w tych momentach uczymy się najwięcej. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Życie doprowadziło cię tu z jakiegoś powodu, a jesteś teraz bliżej swojego celu niż kiedykolwiek wcześniej. To, czego może jeszcze nie wiesz, to fakt, że masz w sobie siłę, by zamienić każdą przeszkodę w szansę. Każdy kamień na drodze to okazja, by nauczyć się, by rosnąć, by stać się jeszcze silniejszą. Nie pozwól, by wyzwania sprawiły, że zwątpisz w swój potencjał. Potrafisz zamienić ból w mądrość, a ból, który teraz czujesz, stanie się paliwem dla niezwykłej przyszłości, która cię czeka. A gdy spojrzysz wstecz, gdy wszystko to minie, zrozumiesz w końcu wartość każdej łzy, która spłynęła. Lekcje, które teraz wydają się trudne, staną się filarami, na których zbudujesz swoje nowe życie. Nie ma znaczenia, jak ciemna była droga, do której doszłaś, wkrótce dotrzesz do miejsca, gdzie światło zaświeci mocniej, niż kiedykolwiek mogłaś sobie wyobrazić. Twoje jutro będzie jaśniejsze niż jakiekolwiek marzenie, które kiedykolwiek miałaś. Wiem, że trudne dni wydają się nie mieć końca i są chwile, kiedy ból wydaje się przytłaczający. Ale proszę cię, z całego serca, nie rezygnuj teraz. Jesteś tak blisko czegoś wspaniałego. Czasami droga staje się trudna tuż przed wielkim przebudzeniem, ale to właśnie w tych chwilach zbliżasz się do kobiety, którą miałaś się stać. To, co teraz wydaje się końcem, w rzeczywistości jest dopiero początkiem czegoś zadziwiającego. Widzę w tobie, córko, kobietę niezwykłą. Nawet gdy czujesz się mała, nieistotna, ja dostrzegam w tobie moc, która wykracza poza twoje rozumienie. Jesteś siłą natury, a gdy w końcu zaakceptujesz swoje prawdziwe ja, nic nie będzie cię już powstrzymywać. To, czego teraz się boisz, stanie się twoim największym sojusznikiem. Twoje lęki, wątpliwości, niepewności, wszystkie one zostaną przekształcone w siłę, a ty staniesz się kobietą, której nie da się pokonać, odważną, gotową do realizacji wszystkiego, czego pragniesz. Jest coś wielkiego, co na ciebie czeka, bliżej, niż myślisz. Wszechświat U K. Dziękuję ci z całego serca za poświęcenie chwili, by wysłuchać tej wiadomości. Mam nadzieję, że dotarła do twojego serca i wniosła w twoje życie odrobinę światła i poczucia siły. Proszę, potwierdź odbiór tej wiadomości, pisząc: wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia.
To bardzo ważne, byśmy mogli poczuć Twoją obecność i wiedzieć, że nasze słowa dotarły do Ciebie. Zachęcam Cię także, byś dołączyła do naszego kanału, klikając subskrypcję i aktywując dzwonek powiadomień. Pamiętaj, aby być czujną na kolejne wiadomości od aniołów, które pojawią się w nadchodzących filmach. Twoja obecność jest dla nas ważna i razem możemy iść dalej w tej niezwykłej podróży.